Cześć, z tej strony TrapL, a dzisiaj przychodzę do was z update'em wiadomości odnośnie sytuacji YNW Melly'ego. No bo tego właśnie chcieliście, przynajmniej tak wyczytałem w komentarzach. I szczerze mówiąc to bardzo dobrze, bo temat tego rapera jest zawsze ogromnie ciekawy i przydałoby się właśnie, żebym w końcu powiedział wam całą prawdę, jak to z nim jest, w które plotki należy wierzyć, w które nie i przede wszystkim postaram wam się odpowiedzieć na pytanie, czy jest na to szansa, by ten gość w najbliższym czasie wyszedł na wolność. Myślę, że będzie to kolejny ciekawy odcinek, na który już was zapraszam.
Muzyką się karmię, przed nikim nie padnę. Nawijam tu prawdę, swoje jeszcze zgarnę. Przez muzę mam traumę, wypadło to na mnie. Jebany trap, piszę jebany trap. Wolę na dany rap, wcale nie robię tak. Robię to nowy track, robię jebany trap.
To była nasza dzisiejsza piosenka dnia, którą polecam wam sprawdzić. Jeśli was ona zaciekawiła, to linki do niej znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu. No a na początek przydałoby się przedstawić historię Melly'ego. Za co ten raper tak w ogóle siedzi obecnie w więzieniu, za co grozi mu kara śmierci i dlaczego jest to jeden z moich ulubionych twórców ever. Albo chwila, w sumie mówię to wszystko w każdym odcinku, gdzie pojawia się jego temat, więc dzisiaj tak na serio w mega skrócie wam to opowiem, a jak ktoś nie jest w temacie, to sprawdzać na przykład te filmy. Więc YNW Melly to twórca, który w 2019 roku był zdecydowanie jednym z największych raperów świata. Tak wielki sukces zawdzięcza on zarówno swojemu niezaprzeczalnemu i niesamowitemu talentowi muzycznemu, tak jak i zawdzięcza to również mega głośnej akcji, która miejsce miała już ponad rok temu. Słuchajcie, ten oto 20-letni facet rzekomo miał zastrzelić dwóch innych raperów. Co więcej, miał zastrzelić dwóch swoich przyjaciół z dzieciństwa, z którymi spędził on całe swoje dotychczasowe życie. No i racja, na pierwszy rzut oka trochę się to wszystko kupy nie trzyma. Jednak niestety, z początku rzeczywiście wszystko po prostu na to wskazywało. Wskazywało na to, że właśnie Melly to zrobił ze swoim innym kumplem YNW Bortlenem i odebrał on życie YNW Sakchaserowi i YNW Juviemu. Jak ta sytuacja wyglądała według początkowych scenariuszów policji? Melly miał oddać strzały niepostrzeżenie podczas wspólnej jazdy samochodem. Popatrzcie, siedzieli oni w tym pojeździe, tak jak teraz widzicie to na swoich ekranach. No i pewnie następnie Melvin, czyli alter ego Melly'ego, pociągnął za spust, oddając dwa celne strzały w głowę raperów. Następnie Melly rzekomo wysiadł z tego samochodu. Ostrzelał go tak, by wyglądało to wszystko na drive-by shooting, czyli na strzelaninę samochodową. No i właśnie taką wersję Melly sprzedał policji, czyli że jego przyjaciele zostali zabici w strzelaninie samochodowej pomiędzy dwoma gangami. No ale służby jednak zostały przy swoim i uziemiły one Melly'ego aż do dziś. Tak, i teraz dochodzimy do dnia dzisiejszego, w którym słyszy się coraz to więcej ciekawych i sprzecznych informacji na temat przyszłości rapera. I głównie w tym materiale chciałbym poruszyć takie dwie szczególne kwestie. Pierwszą są coraz to częstsze wpisy bliskich osób rapera. Chodzi mi o te wpisy, na których odliczają oni dni do jakiejś daty, ponieważ wszyscy myślą, że jest to data wyjścia rapera z więzienia. A drugą kwestią są zebrane dotychczas dowody na rapera przez policję.
Dobra, to może najpierw właśnie tę drugą kwestię sobie załatwimy. Ponieważ jak się okazuje, policja pomimo już ponad roku badań, pomimo tego, że są oni w posiadaniu samochodu, którym chłopaki jechali, póki co nie mogą oni znaleźć żadnej, podkreślam żadnej cząsteczki DNA na miejscu zbrodni, która należałaby do YNW Melly'ego. Rozumiecie? Na razie ich stanowisko jest mniej więcej takie. Nie możemy znaleźć jego DNA na miejscu zbrodni, ale wciąż uważamy, że jest to jego sprawka. I jak dla mnie jest to dość szokujące. No bo hej, przecież mamy już 2020 rok, a oni będąc w posiadaniu samochodu, w którym według nich Melly jechał, siedział, otwierał i zamykał drzwi, miał on tam również przecież dokonać tego strasznego przestępstwa. Jakim cudem pomimo tego wszystkiego ani jednej cząsteczki DNA nie zostawił on na miejscu zbrodni? Przecież to wydaje się być niemożliwe, zwłaszcza przy dzisiejszej technologii. Powiem nawet więcej, nie mogą oni znaleźć DNA Melly'ego nawet nigdzie w pobliżu miejsc, w których toczyła się ta cała akcja. I możliwe, że jest to właśnie rzecz kluczowa, jeśli chodzi o przyszłość tego rapera. No ale czekajcie, to były te dobre wiadomości. Teraz przyszedł czas na te złe, ponieważ martwi mnie jedna rzecz. Dokładniej to, że prawnicy Melly'ego do tej pory nie obrali żadnego stanowiska odnośnie kwestii, czy YNW Melly podczas tej całej akcji był w samochodzie, czy też nie. Adwokaci póki co odmówili odpowiedzi na to pytanie i nie muszę wam chyba tłumaczyć, że wygląda to na takie kręcenie z ich strony. Wiecie, jakby nie mogli się zdecydować, co powiedzieć, by najlepiej na tym wyjść. No bo jakby rzeczywiście Melly był bez winy, to na chłopski rozum od razu by powiedzieli prawdę, co nie? Ważne jest też to, by zaznaczyć, że ostatecznie policja nie musi też znaleźć jego DNA na miejscu zbrodni, by udowodnić mu winę. No właśnie, jak widzicie, jest tu wiele sprzecznych wiadomości, jednak wszystko sprowadza się do tego jednego, ostatecznego pytania, na które odpowiedź chciałby znać w tym momencie cały świat. Czy YNW Melly wyjdzie na wolność w najbliższym czasie? Moja odpowiedź na to pytanie jest taka. Niestety, ale nie wyjdzie on prędko na wolność. Drugim natomiast pytaniem jest to, do czego odliczają bliscy YNW Melly'ego ostatnio na swoich mediach społecznościowych. W opinii publicznej utarła się informacja, że jest to data wyjścia rapera z więzienia. Jednak tak naprawdę odliczają oni jedynie dni do rozprawy, która ma właśnie nam wyjawić przyszłość YNW Melly'ego. I jak słyszycie po dzisiejszym odcinku, czy też po tym ostatnim, są na to szanse, że policja rzeczywiście nie ma wystarczających dowodów na to, by udowodnić mu winę. No ale oczywiście jest też na to szansa, że im się to uda, nawet pewnie troszkę większa. I jeśli tak się stanie, to tylko przypominam, że na rapera może nawet zapaść kara śmierci, czy też dożywocie. No a jeśli się to im nie uda, to najprawdopodobniej wypuszczą oni Melly'ego, ale nie tak od razu na wolność. Tylko pewnie będzie on jeszcze przez jakiś czas pod nadzorem aresztu domowego, więc dlatego właśnie wcześniej powiedziałem, że według mnie nie wyjdzie on w najbliższym czasie na wolność. Trzeba cały czas pamiętać, że jest to naprawdę sprawa olbrzymiej wagi i prawie zawsze w takich przypadkach nad więźniami zapada później nadzór aresztu domowego. Tym bardziej jeśli ta sytuacja jest tak dwuznaczna jak w tym przypadku. No i cóż, mam nadzieję, że troszkę rozjaśniłem wam ówczesną sytuację YNW Melly'ego, że już teraz wiecie, na czym on stoi i że za około miesiąc będziecie trzymali za niego kciuki podczas jego rozprawy sądowej. Jak się tylko czegoś więcej dowiemy, to jak zawsze od razu wam o tym info, więc żeby tego nie przegapić i jeżeli fajnie oglądał ci się ten odcinek, to zasubskrybuj mój kanał razem z dzwoneczkiem i dołącz do naszej ekipy, która ostatnio super szybko się rozrasta. Zostawcie również łapkę w górę, a tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!